Siema widzowie, to jest nowy sezon, dopiero zaczynam nagrywać, nawet nie wiem, co dodano. Fajny obrazek, kupujemy od razu karnet. Ze mną jest Emilka.
Siemanko.
Będzie oglądała, jak gramy. Nie zagra, bo Nintendo aktualizuje się. Ogólnie potem ze mną zagra, ale już tego nie będę nagrywał. Zobaczymy, co jest dodane. Podobno da się latać jakimiś nowymi statkami i ogólnie, patrzcie, wchodzimy, potwierdź zakup. No i kupujemy karnet. Musimy trochę poczekać, poczekajmy. Karnet zakupiony. Ciekawe, jakiego skina odblokujemy. Git, ubieram od razu. Ogólnie mega ciekawostka. Mam, zaczekaj się, ustawię. Serial, zastosuj. I taka ciekawostka, mam 3 z Gwiezdnych Wojen skinów. To jest mój najnowszy. Battle Royale w Goto, solo oczywiście, pierwszy poziom. I na końcu wam pokażę filmiki, są ogólnie dwa filmiki, na końcu wam pokażę. Pokażę wam też na końcu karnet, jak się prezentuje, ale na razie zagramy. No i nie wiem, gdzie polecimy, ale są 4 nowe miejscówki podobno, to polecimy tam na pewno. Mega się cieszę, że jest ten sezon ogólnie. Nawet nigdy nie wiedziałam, że tyle skinów może być w karnecie. Zobaczmy, jakie są miejscówki. Jest miejscówka posterunek Enklawa. Jest samotnia Werder Samuraja. I jest jeszcze baza ruchu oporu. Jeszcze baza najwyższego porządku. Ja chcę polecieć tu. Ogólnie, widzowie, następnym razem pod komentarzem możecie napisać, gdzie polecimy na nowe miejscówki. Tym skinem mega fajnie mi się gra. Podobno kiedyś już był, ale taki normalny, no i mega graczom się spodobał ten skin. To fajnie, że mam, ale w wersji Star Wars, Gwiezdne Wojny. Ogólnie nim zagram, mam karnet, okej, lecimy tam. Zobaczymy, czy są jakieś nowe medaliony, czy coś takiego w tym stylu. Okej. Nowy jakby znaczek. Ej, widzowie, taka piosenka, posłuchajcie jej sobie. Ej, widzowie, to jest najlepsze, co dodali w Fortnite, taką piosenkę, to jest ultra mocne, co nie, Emilka?
No.
Ja się czuję, jakbym grał w Star Wars. Lecimy na taką miejscówkę, bo ja lubię w ogóle miejscówki pustynne, a ty, Emilka?
No, ja też. Ale ja ogólnie się czułam, jakby była na jakiejś paradzie.
Ej, widzowie, teraz się zorientowałem. Wcześniej nie pokazywało, że tutaj jest jakiś medalion i tutaj jest jakiś medalion. Szkoda, że tam nie polecimy, ale to już kiedy indziej na innym Odcinku. Teraz chcę zobaczyć tą miejscówkę, ale zobaczymy tamtą miejscówki na pewno. To będzie w kiedy indziej, w innych odcinkach widać, że tu jest pustynia, wiatr. Zobaczymy, czy są nowe bronie. Normalnie jak w Star Wars jest wielki kadziura. Nie wiem dlaczego. Okej. Polecimy tu. Szybko. Lutujemy! Dobra, widzowie, najlepsza. Chcę się popłakać. Patrzcie, mam taką snajperkę i taką. I to jest nieskończone, widzowie. To powróciło. Jeszcze to. Ej, to jest kozackie. Okej, ej, okej, widzowie, uciekamy. Ajajaj, zginęliśmy. Ale dobra, chciałem zobaczyć, o co chodzi, czy są dobre gracze. No jak widać, zginęliśmy szybko, potrzebujemy jakiejś pompy. Lecimy na inną, nie, lecimy na tą samą miejscówkę. Musimy zobaczyć ten, po prostu jak tu się gra, bo ja na razie w ogóle nie wiedziałem, o co chodzi. Spróbujmy jeszcze raz i pewnie się teraz uda. Bo nie byłem przyzwyczajony, w ogóle dzisiaj nie grałem w Fortnite, tak jak mówiłem. Zagram jeszcze raz. Okej. Polecimy na tą miejscówkę, tym razem na ten taki, co tam było, ten taki samochód jakby, czy jak to się nazywa. W ogóle patrzcie, jakaś taka, są nieskończone snajperki, karabiny. No nie wiem, czy tutaj coś nie jest nieskończone. O, to by mi się przydało. W ogóle wszystko jest nieskończone, po co są amunicje? Wywalać z tym normalnie, widzowie. Wszystko nieskończone. Ej, nie ma jakichś żadnych starych broni. Ale ej, to jest taka spamerska broń. Spamerska, w ogóle gram z jakimiś posłuchami. Ej, to są kozackie bronie, w ogóle takich nie widziałem. Pokażę, jak wyglądają. Okej. Kolaps, kolaps. Dobra, dobieramy się, gramy, no i lecimy gdzie indziej, albo tam samo, nie wiem, już jest oznaczona. Nie, to jest najlepsze, widzowie, ja chcę się z tym popłakać. Lecimy na medaliona, chce mi się tak po prostu. Poświęcamy się. Jak coś, to jeszcze jedna runda. Ale może się uda. Mam trochę taki pomysł z kampieniem. W ogóle taki praktycznie wygląda tak samo, ale jest zmieniona. Nie gadaj, że da się tym latać?
Co to? Dobra, biorę jakieś byle jakie bronie. Okej. Nie! Pam, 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 para, pam, pam, para, pam, pam, pam. Para, pam. W ogóle strażnicy. Nie! Nie no, jeszcze jedna runda. Normalnie tutaj to jest taka spocona miejscówka. Ja nie wiem, gdzie lecieć i co robić normalnie. Teraz polecimy na jakąś najdalszą miejscówkę, tak mi się wydaje. Bo muszę się przyzwyczaić, tak jak mówiłem. Polecimy teraz na miejscówkę i ja już się odpalam, widzowie. Bo to było dla przyzwyczajenia, co nie, Emilka?
No tak.
Ej, w ogóle tam latają w niebie statki. Teraz zauważyłem na kogoś, jak on patrzył się. Okej, to tam poleci. Nie wiem, ale popatrzymy. W ogóle zobaczymy, gdzie jest Gwiazda Śmierci. Okej, mam dwie odkryte miejscówki. Ogólnie to może nam wyjść długi odcinek, ale okej, muszę się przyzwyczaić. Ale pierwszy frag był w tym sezonie. Mega się cieszę. Okej. Trochę mam lagi. Ale w ogóle nie potrafię się przyzwyczaić, widzowie, do tych broni. Nie wiem, która jest OP. No naprawdę, nie wiem, o co chodzi z tymi broniami, co nie? Co nie, widzowie, to jest taka niewiadoma. Daj wziąć tą broń, nie mogę, okej. Nie, to jest najlepsza piosenka na całym świecie. Ej, chyba tutaj się pojawia czasami ten boss. Tak mi się wydaje.
Okej, spróbujmy jeszcze raz tam polecieć. Widzowie, pamiętajcie, poświęcenie jest kozackie. Ja takie lubię rzeczy. Ja nie odpuszczę. Ej, nie wiem, co się dzieje, ale tam są statki, tu są statki. Ej, widzowie, patrzcie, tam jest... To jest Gwiazda Śmierci, widzowie. Widzicie? To jest Gwiazda Śmierci, widzowie. Oprócz tego, że tu jest Gwiazda Śmierci, to tu jeszcze jest jakiś statek. I ciekawe, czy da się na niego wlecieć. No nie wiem tego, ale możliwe. W ogóle tam walczą. Może za niedługo będzie dało się wlecieć, to by było kozacko. W ogóle ja chcę zobaczyć, jak się jeździ tym jakby statkiem, co gościu miał, co nie? To sprawdzimy to na pewno, ale to może kiedy indziej, bo jeszcze nie jestem przyzwyczajony, to bardzo źle. W ogóle ja zawsze jak zaczynam, jestem słaby, totalnie. Nie potrafię grać, bo jestem nieprzyzwyczajony, tak jak mówiłem. Poświęcenie po... Co tu się dzieje, widzowie? Widzowie, te boty są za mocne. Oprócz tego prawie zginąłem. Tu coś się dzieje. Ajajaj. Sorry, widzowie. Polećmy teraz na inną miejscówkę. Teraz już nie zginę, obiecuję wam. Bo to było tak po prostu. Bo słuchajcie, musiałem sobie podpiąć pada, co nie? A tak to bym przeżył. I teraz to zagram, bo już mam rozruszane palce. Ogólnie mam złamanego palca, to trudno mi się gra. Może się zasubskrybować kanał, że tak robię, poświęcam się. No i trudno nawet mi się gra, ale spróbujmy jeszcze raz, naprawdę, widzowie.
Nowa broń. No, ale ja naprawdę nie jestem przyzwyczajony do tych broni. Polecimy na jakąś miejscówkę do tego nowego medaliona, ja nie wiem. Ale możemy spróbować. Już nawet ogarniam tymi broniami. Ale nieskończone amunicje, to jest takie dziwne, bo ja klikam przyciski, żeby naładować te amunicje i to jest bez sensu. Polecimy na inne może lokacje, jeśli się da. Okej. Nie, to jest najlepsza dźwięk, który słyszałam dotychczas. Dobra. Lecimy tam, widzowie, dlatego, bo jest jakiś nowy medalion, ja tam lecę. Muszę zobaczyć, o co chodzi. I teraz dam radę, jak tam nikt nie poleci. Musimy zobaczyć, jaki medalion, ja już się nie dam zginąć. Obiecuję wam, będę się poświęcał. Jeśli spadnę, to będę uciekał jak bambik, ale muszę przeżyć i dostać tego medaliona, bo nie wiem, co zrobię. Ale najgorzej, że są tak cztery miejscówki daleko. Co nie? To jest mega trochę słabe. Dobra, lecimy. Słuchajcie. Poświęcamy się. Ej, co się, widzowie, dzieje z moim netem? Z moim głosem! Tym takim. Patrzcie, zaraz przestanie, widzowie. To jest takie... Widzicie? Dobra, pompa tu. Ej, ja nie jestem, widzowie, przyzwyczajony do tych broni. Ja naprawdę, ja nie potrafię grać. Tam, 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 tam. I ja teraz się poświęcam, ale bym chciał mieć jakieś impulsy w razie W. Kurczę, nie znajdę, ale... Może jednak? Okej, mam... Dobra, ja tam lecę, twarda bania, poświęcamy się. I to ma być gra wspólna, zespołowa, ale jestem solo, mnie to nawet nie obchodzi, widzowie. Tam, tam, tara, tam, tam, tara.
Co to jest? Lepsza pompa na pewno. Lecimy się poświęcać! Nie, jakbym zginął, ja bym się popłakał. Miałam już takiego stresa, widzowie, ale okej. Miałam naprawdę zawał, ale taki. W ogóle chciałam powiedzieć, że medalion ucieka, co? Zabili już? Dobra, piosenka. Poświęcamy się. Tam był, ej, widzowie, tam był typ, ale ja nie chcę jakby uciekać, ja chcę zabić tego medaliona. Bo ja, kurczę blade, tak na oko nie wiem, gdzie on jest, gdzie, na oko nie wiem, gdzie jest medalion. On mi ucieka. Dobra, biorę to, okej. Lecimy na medaliona! Ej, gdzie idzie ten medalion? Nie. Nie odpuszczę mu, widzowie! Nie ma szans! Nie odpuszczę mu! Nie ucieka, ja nie dam rady! Ja muszę go złapać. Nie, nie uciekniesz. Nie uciekniesz! I tyle. Poświęcanie to najważniejsza rzecz w Fortnite. Słuchajcie.
Dobra, mam! Ej, straszna ta piosenka. Ale zabiłem go. Dobra, zabiłem go, widzowie. Odwaga ma sens. Ile zadaje? 30, git. Wiedziałem, że dam radę. Po co mi to, nie wiem. I potrzebuję, widzowie, impulsów w razie W. Nie wiem, czy co innego jest do uciekania, ale potrzebuję impuls. Impuls, okej. Bo na razie nie mam nic takiego, no wiecie, do uciekania. Oprócz duszka, którego właśnie mam. Ale oprócz tego to mi nic nie daje. Z tego co widzę. Ale mega fajnie ogólnie, że właśnie zdobyłem ten medalion i te itemy. Nie wiem co, ale ja odkryłem jakąś nową miejscówkę. Co to ma być za miejscówka? Może dropną impulsy. Raczej nie. Dobra, lecimy na launchpad. To są impulsy, proszę, tak, impulsy. Impulsy, taratata. Dobra, to tak dziwnie brzmi ta piosenka, ja tak się do niej przyzwyczaiłem. Naprawdę, widzowie, to jest takie kozackie. Ej, kto to? Tu coś jest? Ktoś?
Bot.
Ano. Tak. Dobra, już nic nie dało, ale mówiłem, że się odpalę. Ja. Dobra, no, Max mi się przydadzą. Lecimy, wygrywamy tą grę. Jak przegramy, nie wiem co zrobię, ale okej, lecimy. Do środka strefy. Praktycznie, widzowie, odkryłem wszystkie miejscówki. Trzy odkryłem, jednej nie odkryłem.
Chce mi się tam lecieć. Widzowie, patrzcie, co to jest. Na ekranie. Oni się biją, oni się biją. Ja tam chcę lecieć. Szybko. Ej, widzowie, jak oni się biją, to ja tam lecę. Bo znacie tą broń. Okej. Nie! On miał koronkę. Dobra, widzowie, to był pierwszy odcinek. Jeszcze zobaczymy różne rzeczy. Za niedługo to będzie koniec. Może się dać znać, czy będzie więcej odcinków z tego, czy wam to się podoba. Ja teraz będę za niedługo grał z Emilką, tylko oglądniemy bajki. O, skina zdobyłem, mega wam dziękuję za to. Oglądnijmy. Oglądnijmy. Statek jeszcze, to jest kozak totalnie. Szmal tam był. No nie umiem tego mówić. Szmal Smellows. O tak, no. Okej, kapitan. Okej, jeszcze drugi. Okej, ten już lepiej się zapowiada. To jest bardziej taki mapy. To pokazuje bardziej mapę, tak mi się wydaje. Okej, trochę straszny. Inwazja Imperium. Okej, ej, te samoloty są kozackie. Na razie widzieliśmy jeden, ale to się zmieni w następnym odcinku, widzowie. Naprawdę, zagramy. Okej, Gites się zapowiada, naprawdę. Teraz zobaczymy jeszcze karnet. No i chyba się zobaczy.
Okej, jeszcze tu. Ten skin. No widzowie, proszę was o zasubskrybowanie naszego kanału. No i nowy sezon, będzie więcej odcinków i do zobaczenia. Pa, pa!
Pa, pa!